Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam poopowiadać o tym, jak przygotowuję próbki. Zapraszam. A więc na początku małe sprostowanie. Nie zawsze robię próbki, ponieważ uważam, że nie zawsze jest to konieczne. Na przykład jak robię sweter oversize, no to nie będę, że tak powiem, kłócić się o dwa, trzy, cztery oczka, które są w tą lub w drugą stronę. Natomiast jeżeli wykorzystuję do projektu nowe wełny, z którymi wcześniej nie pracowałam, a tak jest między innymi z włóczką ITO Sensai zero trzy czterdzieści oraz z Baby Merino Dropsa kolor trzydzieści trzy, to staram się je robić. Nigdy wcześniej tych dwóch włóczek nie łączyłam, w związku z tym nie wiem, jak będą się zachowywać po blokowaniu, ponieważ z doświadczenia wiem, że Baby Merino bardzo się rozciąga, natomiast liczę, że ITO będzie trzymać je w ryzach i nie będzie aż tak dużej różnicy. Na początku o nabraniu oczek. Oczka nabieram najzwyklejszą metodą, czasami nawet metodą z palca. Jest to bardzo prosta metoda, dzięki której na przykład nie zostaje nam taki nadmiar włóczki z boku. No moim zdaniem to jest dużo włóczki, która jest po prostu gdzieś tam zupełnie niepotrzebna, a może czasami być <laughs> potrzebna wtedy, kiedy mamy włóczki na styk. A więc nabieramy oczka. Zazwyczaj przerabiam dwa, trzy rzędy zwykłym um, Francuzem, czyli ściegiem francuskim, który polega na tym, że dziergając nie w okrążeniach, tylko na płasko, przerabiamy każdy rząd prawymi oczkami. Dzięki temu próbka nam się aż tak mocno nie zawija. Tak jak mówiłam, zazwyczaj są to dwa, trzy rzędy, tu chyba nawet cztery u góry przy zakończeniu mam. Boki również zostawiam tylko przy oczkach prawych. Zazwyczaj są to trzy, cztery oczka, dzięki którym po pierwsze łatwiej mi jest liczyć, ile mam rzędów, ponieważ każdy taki rowek to jest jeden rząd i każdy taki kolejny rowek to jest drugi rząd, a więc to jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, a ja liczę sobie po prostu co dwa, tylko te rzędy wypukłe. I oczywiście też dzięki temu próbka nam ładnie trzyma formę, tak jak tu widzicie. Zazwyczaj staram się, żeby wydziergany wzór na próbce odpowiadał wzorowi, który będę dziergać, ponieważ um, warkocze inaczej się zachowują, próbka i, i, i swetry inaczej pracują. Natomiast ten projekt będzie ściegiem gładkim. Planuję z tych dwóch włóczek zrobić zwykły, fajny, prosty sweter, który będzie po prostu swetrem codziennym, aczkolwiek jak sobie dam jakieś takie świecidełka <laughs> tutaj, to mam nadzieję, że broszka sprawi, że będzie bardziej elegancki. Tak więc Próbkę robimy ściegiem, którym będzie robiony dany sweter, robótka, czapka, szalik docelowy. Staram się tak, żeby przed blokowaniem robótka miała dziesięć na dziesięć centymetrów. Miarką sobie mierzę i tutaj rzeczywiście mamy dziesięć na dziesięć centymetrów. To jest taka próbka, nie licząc żadnego z boków. Jeżeli okazałoby się, że nabrałam kilka oczek więcej i mam dwanaście centymetrów powiedzmy na dziesięć, ja nie robię z tego tragedii, nie pruję, po prostu zapisuję sobie w notatkach w zeszycie, że po prostu są takie, a nie inne wymiary, a potem sobie z proporcji wyliczam, ile powinno być przy dziesięciu centymetrach. Ważną rzeczą jest, żeby zaznaczyć, z jakiej, na jakich drutach była próbka zrobiona. Ja robiłam na drutach Lantern Moon o rozmiarze cztery milimetry. I dlatego na końcówce nitki zrobiłam supełki. Każdy z supełków, widzicie tutaj jeden, dwa, trzy, cztery. Każdy z supełków oznacza jakby jeden rozmiar drutów. W związku z czym jak mam cztery supełki, to wiem, że zrobiłam to na drutach cztery milimetry. Miałabym sześć supełków, są to druty sześć milimetrów. I zapytacie na pewno, a co jak dziergam na połówkach albo na ćwiartkach, bo przecież tak też się zdarza. Wówczas staram się na przykład na tym dłuższym kawałku nitki zrobić tak, aby supełki, które oznaczają pełny rozmiar druta, były obok siebie w równych odstępach, a po jakiejś dłuższej przerwie y, robię supełki oznaczające ćwiartki. Czyli na przykład, jeżeli to by była połówka, to dwa małe supełki. Jeżeli dwadzieścia pięć, jeden, jeżeli cztery, trzydzieści, siedemdziesiąt pięć, to trzy supełki. Ja zazwyczaj dziergam na połówkach. Nie robię swetrów na ćwiartkach, na trzy czwarte, bardzo rzadko mi się zdarza. W związku z czym u mnie, ja to wiem, to jest coś, co po prostu u mnie jest bardzo typowe. Zrobiłabym raz, dwa, trzy, cztery supełki na nitce w równym odstępie i jeden dodatkowy supełek kawałek dalej. Dzięki temu nawet jak za pięć lat popatrzę na tą włóczkę, to ja mniej więcej wiem, co to są za dwie nitki i wiem, na jakich drutach była ona wydziergana. Próbka po zamknięciu wygląda w ten sposób. Ja zamykałam bardzo prostym sposobem, o którym opowiadam u siebie na Instagramie. Dwa oczka na prawo od tyłu. Przerabiam, przekładam na prawy drut, z prawego druta oczko wędruje na lewy drut i to samo, te dwa oczka z brzegu przerabiam od tyłu na prawo i z powrotem tak do końca, tworząc taki ładny łańcuszek. Ktoś mi napisał pod filmem bardzo ważną rzecz, że takie zamknięcie można uzyskać również na przykład szydełkiem, robiąc dokładnie ten sam ruch. Natomiast Ja nie jestem wprawna w dzierganiu szydełkiem, w związku z czym mi jest bardzo prosto i łatwo zrobić to po prostu zwyczajnie drutem. Także mamy próbkę wydzierganą, mamy zapisane wymiary. Jest to próbka dziesięć na dziesięć centymetrów, zaznaczone na jakich drutach. I teraz co trzeba zrobić? To ją zamoczyć. Próbki zamaczam w wodzie bez żadnego detergentu. Namaczam jakieś piętnaście minut, wyciskam, w ręcznik roluję, odsączam nadmiar wody i rozkładam do wyschnięcia. Próbka zazwyczaj schnie dwadzieścia cztery godziny. Powiem Wam dlaczego, a nawet czasami dłużej. Ponieważ zdarzało mi się, że zwłaszcza merino po wyschnięciu dwóch, trzech, czterech dób zmieniało swoją, swoje wymiary. W związku z czym dla pewności dwadzieścia cztery godziny, a czasami nawet i dłużej. Także idę włożyć do wody i za kilka dni dogram Wam końcówkę, żeby pokazać, jak zmieniły się wymiary próbki i jak ona wygląda po blokowaniu. Do zobaczenia! Witajcie po przerwie, minęły dwadzieścia cztery godziny i sprawdzamy, czy wymiary próbki się zmieniły. Na wysokość jest tak samo, jak było, a na szerokość... Jup. Dalej, dalej, dalej. Na szerokość, ja już wiem, że jest tak samo, ale staram się to ustawić pod kamerę. I tu mamy dziesięć. A więc ten moher i to w połączeniu z tym Baby Merino zachowuje się w ten sposób, iż próbka przed wydzierganiem, przed blokowaniem, nie przed wydzierganiem, przed blokowaniem i po blokowaniu zachowuje ten sam wymiar. A więc mogę mieć w zasadzie pewność, że moja gotowa praca, wydziergany sweter znacząco nie zmieni swoich wymiarów od momentu, kiedy ja będę ją przymierzać, do momentu, aż będzie zblokowana. Dajcie znać w komentarzu, czy znaliście sposób na pętelkę i jak Wy robicie swoje próbki. Może ja też się jeszcze czegoś nauczę. Dzięki, do zobaczenia. Pa!